Siemandero, z tej strony to ja Godiod, witam was w odcineczku, w którym opowiem troszkę, dlaczego zmieniłem szkołę. Bardzo prosiliście na streamach, dużo było pytań, dlaczego Godiod zmieniłeś szkołę z technikum informatycznego na liceum. No i troszkę sobie pogadamy, oczywiście to będzie taki krótszy odcinek, bo jakbym miał o jakichś niuansach, różnych takich malutkich rzeczach mówić, to bym musiał tu mówić 15 minut, a nikt nie będzie tego oglądał, więc staram się to omówić góra 5 minut, mam nadzieję. I co? No szkołę zmieniłem na liceum w Krzyżu Wielkopolskim, jest to miasto, miasteczko, nie wiem ile to ma dokładnie, ale może 10 tysięcy około. I mam do tej szkoły 7 km, jeżdżę pociągiem. I tak, dlaczego zmieniłem szkołę? Dokładniej. Szkołę zmieniłem dlatego, bo pierwszą sprawą było to, że plan lekcji był tragiczny, który miał się zmienić po prostu po paru dniach, a nie zmienił się do teraz nawet, bo pisałem tam do kolegów ze starej szkoły i plan się nie zmienił i przykładowo w poniedziałek lekcje były od 8 do 18, we wtorek od 8 do 17 i to była tragedia, bo po prostu no pomyślcie sobie, jak z poniedziałku masz od 8 do 19 czy tam do 18 lekcji, jak masz się przygotować na drugi dzień. No było to bardzo ciężkie, tym bardziej, że streamowanie, nagrywanie było moją pasją i nie szło tego ani pogodzić, ani nie szło tego pogodzić i też było ciężko naukę pogodzić. Następną sprawą było to, że często było takie coś, że nie było nauczycieli i niby mamy te lekcje do 19, a lekcje są odwołane i no powiedzcie mi, jak to miało wyglądać, jeżeli to już było po 2 miesiącach po prostu szkoły. Po 2 miesiącach szkoły to się nie zmieniło, no to jakby to się miało zmienić szybciej. I też był to problem, bo to była szkoła, można powiedzieć, jak półprywatna albo nawet prywatna, bo się tam coś jednak płaciło i ci nauczyciele przychodzili, pierw szli do szkoły publicznej i dopiero do nas przychodzili, dlatego to tak wyglądało i było tylko tam 4-5 nauczycieli tych stałych, którzy tylko w tej szkole pracowali, a większość to było właśnie tych dojeżdżających. Oczywiście to była o tyle fajna szkoła, że wiecie, Gorzów Wielkopolski to był w miarę duże miasto, do wszystkiego blisko, fajnie się tam mieszkało w miarę. Warunki w moim jakby mieszkaniu nie były nie wiadomo jakie, ale też, znaczy no nie były jakieś fajne, więc też jakby nad tym nie ubolewam. Teraz jestem w swoim domu, znaczy w swoim domu, w rodzinnym domu i mieszka się jakoś spoko. Teraz jest internecik fajny, mogę dla Was streamować, nagrywać. Nagrywam teraz odcineczki, bardzo dużo tych odcinków będzie, tak jak już widzieliście pewnie zwiastun kanału. No i w sumie to były te dwie najważniejsze rzeczy, tym bardziej, no wiadomo, niby się fajnie mieszka samemu, ale uwierzcie, że to nie jest takie fajne, bo musicie wszystko, musicie sami o siebie zadbać, musicie sami budzik sobie nastawiać, musicie sami, no kompletnie wszystko robić. Śniadania, obiady, kolacje. No i co, jeżeli jakieś jeszcze pytania Was jakby interesują odnośnie co do Co do, nie odcineczka, bardziej co do tej szkoły, dlaczego zmieniłem. Może na jakieś pytanie nie odpowiedziałem, no to możecie napisać w komentarzu. Ja oczywiście zostawię wam serduszko, zostawię wam, no, odpowiedź i co, no ja już się z wami żegnam. Nara.